Wodniku. Październik przynosi Ci świeżą energię i nowe inspiracje. To miesiąc, w którym możesz poczuć, że chcesz coś zmienić w pracy, w relacjach albo w swoim codziennym rytmie. Twoja kreatywność będzie na wysokim poziomie, dlatego warto wykorzystać ten czas na realizację pomysłów, które do tej pory odkładałeś na później. W pracy gwiazdy sprzyjają współpracy z innymi. Możesz spotkać ludzi, którzy otworzą przed tobą drzwi do ciekawych możliwości. Uważaj tylko, by nie rozpraszać się i nie brać na siebie zbyt wielu projektów naraz. Skup się na tym, co naprawdę ważne. W miłości październik będzie dynamiczny. Single mogą poznać kogoś nietypowego, kto przyciągnie ich swoją oryginalnością. W stałych związkach może pojawić się potrzeba większej wolności i przestrzeni. Dlatego ważna będzie szczera rozmowa, by uniknąć nieporozumień. Finansowo ten miesiąc sprzyja nowym źródłom dochodu, szczególnie jeśli związane są z Twoimi talentami lub pasją. Nie ryzykuj jednak pochopnych inwestycji. Lepiej dokładnie sprawdzić szczegóły, zanim podejmiesz decyzję. Podsumowanie. Październik da Ci energię do zmian, otworzy nowe możliwości i pozwoli ruszyć z pomysłami, które mogą przynieść sukces. To Twój czas na odważne kroki, ale z mądrym planem.